Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep kfd.pl.
Cześć, jesteśmy pod Fitness Pointem. Umówiliśmy się dzisiaj z jedną najbardziej fit par we Wrocławiu, czyli z Danielem i Karoliną. Znacie ich z forum jako Another Couple. Razem tworzą projekt Another. Dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać, jak można fajnie wspólnie ćwiczyć, jak łączy ich pasja i co dzisiaj dla Was pompują, zaraz dowiecie się sami.
Cześć, z tej strony Another Couple, czyli Daniel i Karolina. Jeżeli śledzicie nasz dziennik treningowy na KFD, to wiecie, kim jesteśmy. Dzisiaj ekipa KFD ze swoją kamerą wpadła na nasz przykładowy trening. Dzisiaj ćwiczyliśmy łapy. Zrobiliśmy trening w super seriach. Prezentował się on następująco. Po krótkiej rozgrzewce na skakance i ogólnym rozgrzaniu mięśni przeszliśmy do uginania ramion przy użyciu gryfu stojąc, z wyciskaniem francuskim leżąc w super serii, tak jak wcześniej wspomniałem. Następnie przeszliśmy do uginania ramion przy użyciu hantli jednorącz naprzemiennie z uginaniem ramion na linkach przy użyciu wyciągu górnego. Trzecim ćwiczeniem w superserii było uginanie ramion na ławce skośnej z ściąganiem drążka wąskiego również z wyciągu górnego podchwytem. A ostatnie ćwiczenie zostaliśmy namówieni przez ekipę KFD na spróbowanie czegoś na TRX-ach i powiemy Wam, że petarda, strasznie trudno się to robi, chociażby się nie wydawało. Z pewnością wprowadzimy te ćwiczenia na stałe do naszego repertuaru ćwiczeń. Po prostu biliśmy po jednym ćwiczeniu na biceps i triceps na słynnym TRX-ie.
Ja miałam to mówić.
Ale powiedziałem jak zawsze za nią. No, także Karolina się nagadała.
Później znowu jest, że ja nic nie mówię.
No, także dzięki.
Jak się spycha.
Zapraszamy Was do oglądania KFD TV i do śledzenia naszego dziennika treningowego. Pożegnaj się chociaż.
Na razie.
We were there chatting, it wasn't flirting, it was foreplay. She said she ain't really into music and hardly even listens to the top 40. No, she did say.